Jest taki sam znak, bo jak siostry prały, prawda, te materiały, te ubrania, to potem, żeby się jakoś i nawet te buty, żeby rozpoznać, bo te wszystkie były takie same, więc każda miała jakiś znak do wyhaftowania czy do wymalowania, a w innych karmelach to mogła być cyfra albo litera, A, B, C i tak dalej. W Karmelu w Lisieux to były rośliny i to jest trzcina. I Teresa bardzo polubiła ten symbol trzciny, dlatego że to jest roślina, która pod wiatrem się ugina, prawda, ale nie łamie się. Więc Teresa znalazła swoją siłę w swojej słabości. Bo teraz nie będziemy jeszcze tak, ja chciałam tylko przedstawić tutaj, ale Teresa, no najważniejsze dla nas jest jej duchowość, prawda? Wstąpiła do Karmelu, żeby ratować duszę. A mówiło się w tamtym czasie, że życie karmelitanki musi być doskonałe. Czym bardziej jest doskonała, czyli czym lepiej realizuje regułę Karmelu, tym więcej może dusz zbawić. A Teresa w krótkim czasie zorientowała się, że no nie jest taka perfekcyjna, bo kiedy trzeba było się, ma się 15 lat, wstaje się i trzeba medytować w swojej celi. Zamiast medytować, Teresa zasypiała. Także mówi, że nie może się skupić na modlitwie, że zasypia, że nie jest ten, nieraz tam potem żałowała, mówi, że mogłam inaczej odpowiedzieć w tej książce, że nie widziała siebie doskonałej, a chciała być. I mówi, nie mogę wchodzić po ciężkich schodach doskonałości, prawda, bo za każdym razem spadam, z pierwszego stopnia nawet spadam. A chciałabym zostać świętą, chciałabym się spotkać z Bogiem, prawda? Znaczy, ale zawsze się mówi, że trzeba zasłużyć na niebo. A Teresa mówi, że jestem tak słaba, że ale Bóg, co jest najważniejsze? Bóg jest miłosierny i to nie my mamy do Niego, znaczy ona nie ma siły. Jeżeli ja nie mam siły, to Bóg do mnie wyciąga ręce i mnie bierze. Jak do tego doszła? Kiedy wstąpiła do Karmelu jej siostra, ta ostatnia, bo w owym czasie tylko w bibliotece była Biblia, ale nie czytały, prawda, całej Biblii. Ona miała urywki i takie dwa fragmenty ze Starego Testamentu, że jak gdyby oświeciły ją, bo w Izajaszu Bóg mówi, nie, w Księdze Wyjścia, Bóg mówi, jeśli ktoś jest maluczki, niech do mnie przyjdzie. No co mówi, ja jestem maluczka, słaba, niedoskonała, więc ja idę do Boga.
Ale co Bóg zrobi z tym, który do Niego przychodzi? I drugi cytat, właśnie w Izajaszu, mówi, że jak matka, dla Teresy było ważne, bo straciła matkę, mówi, jak matka swoje dziecko na swoich ramionach przytula, tak jak was będę przytulać, czyli Bóg jest jak matka, nas bierze w swoje ramiona. Czyli ten mały, co do mnie przychodzi, Bóg bierze w swoje ramiona i przytula. I tak Teresa to mówi, ja nie liczę na moje dzieła, to co mogę zrobić, bo ja jestem za każdym razem spadam, ale Bóg mnie bierze w swoje ramiona, bo Bóg mnie kocha, Bóg jest miłosierny. To była ta mała droga. Nie poprzez wielkie jakieś czyny dojść do świętości, ale co ja mogę w tym zakonie? Jest reguła, są siostry koło mnie i tak. Nieraz, o właśnie, jak prała. To była siostra koło niej, która jakoś w taki sposób prała, że ją całą oblewała. Jaki jest on? Mówi, że pierwsza taką ochotę, znaczy miała instynkt, to było, proszę siostry, mogłaby siostra się troszeczkę odsunąć, robić. Nie widzi siostra, że mnie siostra oblewa. Ona mówi, nic jej nie powiem, zniosę to i ofiaruję to Panu Bogu. Potem inne, jest dosyć dużo, trzeba przeczytać w dziejach duszy, prawda, jak chciała matka przełożona. Aha, na przykład na modlitwie cichej w kaplicy Teresa chciała się skoncentrować, a trudno jej było, to i koło niej była siostra, która zgrzytała prawdopodobnie zębami. Albo jakiś czymś tam zgrzytała, czy ją to rozpraszało. I mówi, że nie mogła, tak mi się, bo ona mówi, muszę być przewrażliwiona, bo może innym to by nie przeszkadzało. Ja mam słuch bardzo wyostrzony. Ona tak co mówi. Mogłabym jej powiedzieć jakieś słowo, że co siostrze tak zgrzyta, czy coś, mnie to przeszkadza. Znaczy, w naszym życiu tak zdarza nam się postępować, komuś zwrócić uwagę, a Teresa mówi nie. Muszę zmienić to zgrzytanie, które mnie denerwuje, ścierpieć go i mówi, i w pewnym momencie dla mnie to była piękna muzyka. I zaczęłam kochać to zgrzytanie, bo nie chciałam, żeby mi przeszkadzało, nie chciałam jej denerwować, nie chciałam jej ten. Więc to jest właśnie ta mała droga, prawda? Była siostra, którą Teresa nie bardzo lubiła, ale okazywała jej miłość, bo Pan Bóg ją kocha, Pan Bóg nas wszystkich kocha. Dlaczego ja? Bo właściwie Jezus powiedział, kochajcie się wzajemnie, jak ja was kochałem. Także, że miłość pokazuje się